Halo, halo. Dzień dobry bardzo, tu pan Robert, czyli Robi z Ministerstwa Komiksu. Dzisiejsze warsztaty będą niezwykłe, naprawdę niezwykłe. Takich warsztatów jeszcze tutaj na naszym kanale Ministerstwa Komiksu nie robiłem. Słuchajcie, to będą warsztaty w pewnym sensie rysunkowo-muzyczne. Skąd to nawiązanie do muzyki? Ponieważ dzisiaj to wy będziecie rysowali, a ja będę dyrygował. Dlaczego? Wyobrażam sobie często, że rysownik jest jak dyrygent. Trzyma ołówek, jak dyrygent trzyma batutę i prowadzi całą orkiestrę. Powstawanie komiksu jest więc jak prowadzenie całej orkiestry. Trzeba wskazać, kiedy mają pojawić się kadry, dymki, teksty, bohaterowie, onomatopeje. No po prostu muzyka. Słuchajcie, proponuję wam zabawę, którą nazwałem Ołówek to batuta. Ja wam będę mówił, opowiadał, a wy, słuchając, będziecie rysowali, wykonywali polecenia dyrygenta. Będziecie rysowali to, co ja mówię. Ta zabawa pokazuje także, jak trudny jest język komiksu. Jak trudno czasem scenarzyście przekazać słowa, czy słowami swój pomysł rysownikowi, który wsłuchując się lub wczytując w te słowa, musi to sobie wyobrazić i narysować, przelać na papier słowa scenarzysty. To jest trudne, ale jednocześnie to jest naprawdę super zabawa, do której was teraz zapraszam. No, teraz zobaczycie właśnie, na czym ta zabawa polega. Do tej zabawy przygotujcie sobie kartkę A4, zwykłą kartkę A4 białą z bloku i jakiś pisak. Słuchajcie, no tak naprawdę nic więcej nie potrzebujecie do tej zabawy. Ten pisak to może być flamaster, cienkopis, ołówek. Rysujcie tym, czym wam wygodnie, po prostu. Oczywiście musicie też nadstawić ucho i uważnie słuchać tego, co ja będę mówił. Te słowa będą bardzo ważne. Ja jestem waszym scenarzystą, a wy moimi <laughs> jeszcze raz. Ja jestem waszym scenarzystą, a wy moimi rysownikami. Ja wam przekazuję pomysł, a wy go rysujecie, wykonujecie go na żywo. Krok po kroku wsłuchujcie się w moje słowa i rysujcie to, co słyszycie. Ja nie będę się śpieszył, będę czytał, mówił wam, opowiadał powolutku, a wy rysujcie. Uwaga, nie wybiegajcie do przodu. Najpierw uważnie wsłuchajcie się w słowa. Jeśli nie jesteście pewni, zatrzymajcie film, cofnijcie go, wysłuchajcie jeszcze raz. To jak? Gotowi? Zaczynamy?
To jeszcze raz, ustawcie kartkę poziomo, teraz to widzicie, i narysujcie na niej dwa kwadraty, czyli dwa kadry. Teraz jeszcze wam rysuję i zaraz przestanę rysować. To jest lewy kadr, to jest prawy kadr. Nie pomylcie się, to jest bardzo ważne, bo cały czas w tym scenariuszu będę się odnosił, co się dzieje po lewej, a co po prawej stronie. To jest lewy kadr, to jest prawy kadr. I w tym momencie ja już nie rysuję nic więcej. Teraz wysłuchajcie i rysujcie w tych właśnie dwóch kadrach. Ale żeby nie było nudno, słuchajcie, że tak na ekranie się nic nie dzieje, tylko cały czas widzicie białą kartkę, to póki ja będę czytał, to po ekranie będzie sobie chodził piesek Fafik. O, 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 już go widzicie właśnie, już zaczyna szaleć. I jeszcze uwaga, po zakończeniu zadania ja jeszcze raz przeczytam całość, ale tym razem będę już rysował. A wy będziecie mogli śledzić powstający rysunek i obserwować, czy narysowaliście tak samo jak ja. Ok? To teraz, żeby uprościć, to jest zabawa ołówek to batuta. Wy siedzicie przed kartką ustawioną poziomo. Na tej kartce są narysowane dwa kadry. Lewy kadr i prawy kadr. Jesteście gotowi? Pisaki w dłoniach? No to zabawa start. Słuchajcie, uwaga. W lewym kadrze, lewy kadr, w lewym kadrze na środku narysujcie duże koło, ale oczywiście na tyle duże, żeby zostawić jeszcze miejsce, bo jeszcze będziemy dorysowywali inne rzeczy. Na środku lewego kadru narysujcie duże koło. I teraz to duże koło możecie sobie w wyobraźni podzielić na dwie połówki. Na lewą i prawą połówkę. Czyli możecie sobie też ołówkiem przedzielić to koło na pół. I uwaga, to w tym przedzielonym kole, w wyobraźni albo ołówkiem, w lewej części tej połówki narysujcie obok siebie dwa małe kółka. Obok siebie dwa małe kółka. I w środku każdego z tych kółek narysujcie czarną kropeczkę. Czyli w jednym małym kółku narysujcie w środku czarną kropeczkę i w drugim kółku narysujcie czarną kropeczkę. Ok, teraz jesteśmy na zewnątrz tego dużego koła. Na zewnątrz po prawej stronie. Uwaga.
Z prawej strony tego dużego koła na zewnątrz narysujcie trójkąt ustawiony takim ostrym kątem, wierzchołkiem w kierunku koła. Czyli on się rozchodzi, odchodzi jakby od tego koła. Narysujcie trójkąt ustawiony ostrym wierzchołkiem w kierunku koła. Przypominam, rysujecie teraz na zewnątrz tego dużego koła po jego prawej stronie. Ok. Teraz nadal jesteśmy na zewnątrz tego koła. I teraz tak, i na górze, i na dole tego koła narysujcie dwa małe prostokąty, które przylegają do tego koła, czyli mały prostokąt od góry przylega do tego koła i na samym dole tego koła też narysujcie mały prostokąt, który do tego koła przylega, czyli one są połączone jakby z tym kołem. To były dwa małe prostokąty. Słuchajcie, nadal jesteśmy w tym lewym kadrze i ten kadr ma cztery rogi, prawda? W każdym z tych rogów, słuchajcie, narysujcie literę S, ale uwaga, jeszcze nie rysujcie. Ta litera S musi być przewrócona na lewą albo na prawą stronę, czyli to musi być taka litera S leżąca. Ok. I teraz tak, wracamy jeszcze do tego koła, które narysowaliście na początku. Jesteśmy w środku tego koła. Jak pamiętacie, pod tym kołem, nie pod tym, w środku tego koła z lewej strony były dwa malutkie kółeczka i w tych kółeczkach były dwie czarne kropki. To pod tymi małymi kółeczkami dorysujcie literę U otwartą, U otwarte. Narysujcie literę U otwarte. Słuchajcie, i to jest koniec rysunku w lewym kadrze. Teraz przeskakujemy do prawego kadru. Ten prawy kadr jest jeszcze pusty. I teraz tak, uwaga. Narysujcie teraz taki sam trójkąt, jak chwilę wcześniej w lewym trójkącie. Spójrzcie na lewy kadr. Tam na zewnątrz tego koła, z prawej strony, narysowaliście taki trójkąt, który przylegał ostrym wierzchołkiem do koła. To taki sam trójkąt narysujcie teraz w prawym kadrze, ale uwaga, narysujcie go, jesteśmy w prawym kadrze, przypominam, narysujcie taki sam trójkąt na środku lewej ścianki kadru. Ten trójkąt przylega tym ostrym wierzchołkiem do samego środka lewej ścianki kadru.
Ok, gotowi? Dalej? Uwaga. I teraz znowu jesteśmy w prawym kadrze i mamy cztery rogi i też w każdym z tych rogów narysujcie literę S przewróconą na bok, na lewo albo na prawo. Po prostu leżącą literę S. Narysujcie w każdym rogu, w górnym rogu, w dolnym rogu. Czyli mamy cztery rogi, czyli narysujcie cztery litery S przewrócone. Dobra, słuchajcie, to już ostatnie elementy. Zaraz rysunek będzie gotowy. Ciekawe, czy w tym momencie już widzicie, co to za rysunek, co on przedstawia, co to za komiks i jaką historię przedstawia ten komiks. Ok, słuchajcie, jesteśmy w prawym kadrze. Po lewej stronie tego kadru mamy trójkąt, a teraz na prawej ściance kadru. Uwaga, na prawej ściance kadru rysujemy dwa trójkąty przylegające do tej ścianki, do prawej ścianki kadru. To są dwa długie trójkąty, narysowane, identyczne są, narysowane jeden obok drugiego i one są na tyle długie, że sięgają aż do środka tego kadru. To są dwa długie trójkąty, które przylegają do prawej ścianki kadru i są tak długie, że sięgają aż do środka tego kadru. Oba trójkąty są takie same, są tej samej długości. I teraz tak. Te dwa trójkąty mają dwie ścianki, które ze sobą sąsiadują, prawda? Na tych dwóch ściankach dorysujcie malutkie trójkąciki. Te małe trójkąciki muszą przylegać do tych ścianek. Czyli rysujecie małe trójkąty, które są na zewnątrz. To jest jeszcze bardzo ważne. Te małe trójkąty rysujecie na zewnątrz tych trójkątów. One przylegają do ścian tych trójkątów i są skierowane, rysujecie je na ściankach tych dużych trójkątów, które sąsiadują ze sobą. Narysujcie tam i na górze, i na dole kilka małych trójkątów. I uwaga, ostatni element w tym prawym kadrze. Na środku tego dużego trójkąta, pamiętacie, narysowaliśmy te dwa duże trójkąty sięgające aż do środka kadru. W środku tego dużego trójkąta górnego narysujcie czarną kropeczkę. No i słuchajcie, to jest cały komiks.
Uwaga! Koniec. Ok, zakończyliśmy rysowanie. I teraz uwaga, rysunek macie gotowy, prawda? Macie go przed oczami. Jak oceniacie, czy to było trudne zadanie? Teraz uwaga, trzymajcie przed sobą ten swój rysunek i obserwujcie. Ja jeszcze raz teraz przeczytam całość, ale tym razem będę jednocześnie rysował, więc będziecie widzieli, słyszeli te same słowa i będziecie widzieli, jak powstaje ten rysunek. I porównajcie sobie, czy dobrze zinterpretowaliście moje słowa i czy wasz rysunek przypomina mój rysunek. Ok, jesteście gotowi? To uwaga, zaczynamy teraz jeszcze raz. Obserwujcie, teraz będziecie słuchali, ja będę rysował, a wy obserwujcie, czy tak samo rysowaliście jak ja. No to zabawa, start. Słuchajcie, uwaga. W lewym kadrze, lewy kadr, w lewym kadrze na środku narysujcie duże koło, ale oczywiście na tyle duże, żeby zostawić jeszcze miejsce, bo jeszcze będziemy dorysowywali inne rzeczy. Na środku lewego kadru narysujcie duże koło. I teraz to duże koło możecie sobie w wyobraźni podzielić na dwie połówki. Na lewą i prawą połówkę. Czyli możecie sobie też ołówkiem przedzielić to koło na pół. I uwaga, to w tym przedzielonym kole, w wyobraźni albo ołówkiem, w lewej części tej połówki narysujcie obok siebie dwa małe kółka. Obok siebie dwa małe kółka. I w środku każdego z tych kółek narysujcie czarną kropeczkę. Czyli w jednym małym kółku narysujcie w środku czarną kropeczkę i w drugim kółku narysujcie czarną kropeczkę. Ok, teraz jesteśmy na zewnątrz tego dużego koła. Na zewnątrz po prawej stronie. Uwaga. Z prawej strony tego dużego koła na zewnątrz narysujcie trójkąt ustawiony takim ostrym kątem, wierzchołkiem w kierunku koła. Czyli on się rozchodzi, odchodzi jakby od tego koła. Narysujcie trójkąt ustawiony ostrym wierzchołkiem w kierunku koła. Przypominam, rysujecie teraz na zewnątrz tego dużego koła po jego prawej stronie. Ok. Teraz nadal jesteśmy na zewnątrz tego koła. I teraz tak, i na górze, i na dole tego koła narysujcie dwa małe prostokąty, które przylegają do tego koła, czyli mały prostokąt od góry przylega do tego koła i na samym dole tego koła też narysujcie mały prostokąt, który do tego koła przylega, czyli one są połączone jakby z tym kołem.
To były dwa małe prostokąty. Słuchajcie, nadal jesteśmy w tym lewym kadrze. I ten kadr ma cztery rogi, prawda? W każdym z tych rogów, słuchajcie, narysujcie literę S, ale uwaga, jeszcze nie rysujcie. Ta litera S musi być przewrócona na lewą albo na prawą stronę, czyli to musi być taka litera S leżąca. Ok. I teraz tak, wracamy jeszcze do tego koła, które narysowaliście na początku. Jesteśmy w środku tego koła. Jak pamiętacie, pod tym kołem, nie pod tym, w środku tego koła z lewej strony były dwa malutkie kółeczka i w tych kółeczkach były dwie czarne kropki. To pod tymi małymi kółeczkami dorysujcie literę U otwartą, U otwarte. Narysujcie literę U otwarte. Słuchajcie, i to jest koniec rysunku w lewym kadrze. Teraz przeskakujemy do prawego kadru. Ten prawy kadr jest jeszcze pusty. I teraz tak, uwaga. Narysujcie teraz taki sam trójkąt, jak chwilę wcześniej w lewym trójkącie. Spójrzcie na lewy kadr. Tam na zewnątrz tego koła, z prawej strony, narysowaliście taki trójkąt, który przylegał ostrym wierzchołkiem do koła. To taki sam trójkąt narysujcie teraz w prawym kadrze, ale uwaga, narysujcie go, jesteśmy w prawym kadrze, przypominam, narysujcie taki sam trójkąt na środku lewej ścianki kadru. Ten trójkąt przylega tym ostrym wierzchołkiem do samego środka lewej ścianki kadru. Ok, gotowi? Dalej? Uwaga. I teraz znowu jesteśmy w prawym kadrze i mamy cztery rogi i też w każdym z tych rogów narysujcie literę S przewróconą na bok, na lewo albo na prawo. Po prostu leżącą literę S. Narysujcie w każdym rogu, w górnym rogu, w dolnym rogu. Czyli mamy cztery rogi, czyli narysujcie cztery litery S przewrócone. Dobra, słuchajcie, to już ostatnie elementy. Zaraz rysunek będzie gotowy. Ciekawe, czy w tym momencie już widzicie, co to za rysunek, co on przedstawia, co to za komiks i jaką historię przedstawia ten komiks.
Ok, słuchajcie, jesteśmy w prawym kadrze. Po lewej stronie tego kadru mamy trójkąt, a teraz na prawej ściance kadru. Uwaga, na prawej ściance kadru rysujemy dwa trójkąty przylegające do tej ścianki, do prawej ścianki kadru. To są dwa długie trójkąty, narysowane, identyczne są, narysowane jeden obok drugiego i one są na tyle długie, że sięgają aż do środka tego kadru. To są dwa długie trójkąty, które przylegają do prawej ścianki kadru i są tak długie, że sięgają aż do środka tego kadru. Oba trójkąty są takie same, są tej samej długości. I teraz tak, te dwa trójkąty mają dwie ścianki, które ze sobą sąsiadują, prawda? Na tych dwóch ściankach dorysujcie malutkie trójkąciki. Te małe trójkąciki muszą przylegać do tych ścianek. Czyli rysujecie małe trójkąty, które są na zewnątrz. To jest jeszcze bardzo ważne. Te małe trójkąty rysujecie na zewnątrz tych trójkątów. One przylegają do ścian tych trójkątów i są skierowane, rysujecie je na ściankach tych dużych trójkątów, które sąsiadują ze sobą. Narysujcie tam i na górze, i na dole kilka małych trójkątów. I uwaga, ostatni element w tym prawym kadrze. Na środku tego dużego trójkąta, pamiętacie, narysowaliśmy te dwa duże trójkąty sięgające aż do środka kadru. W środku tego dużego trójkąta górnego narysujcie czarną kropeczkę. No i słuchajcie, to jest cały komiks. Uwaga i koniec. Jak widzicie, powstał nam dwukadrowy komiks. Tak? Widzicie to? Mamy dwukadrowy komiks. Na pierwszym kadrze, w tym lewym kadrze, płynie sobie rybka. Na drugim kadrze rybka ucieka przed jakimś potworem, jakąś rybą, a może to jest krokodyl. Mamy więc tutaj historię podwodną. Nie wiemy, co się stało dalej. Możecie dorysować ciąg dalszy, możecie dorysować trzeci kadr, czwarty kadr, pokazać historię, czy ta rybka uciekła, czy ten potwór ją zjadł, co tam się dalej wydarzyło. Ale tutaj już mamy, słuchajcie, dwukadrowy komiks, tu już mamy prawdziwą komiksową historię, narysowaną takimi właśnie ciekawymi, bardzo prostymi środkami, prawda? Tak naprawdę figurami i literami. Mamy historię podwodną.
Jeśli wasze rysunki są trochę inne niż ten mój rysunek, to słuchajcie, bardzo dobrze, to bardzo fajnie. O to właśnie chodziło, bo każdy rysownik inaczej interpretuje słowa, inaczej interpretuje scenariusze. Tak samo jak każdy dyrygent po swojemu interpretuje nuty zapisane na pięciolinii. Teraz zaproście do zabawy swoich znajomych, rodziców, rodzeństwo. Ciekawy, jak im pójdzie rysowanie ze słuchu. Teraz wy możecie zostać dyrygentami. Możecie skorzystać z tego mojego pomysłu, ale możecie też stworzyć własny scenariusz i dyktować, kiedy inni będą rysowali na żywo, do waszych słów. Ciekawe, czy wam się podobała ta zabawa. Jeżeli wam się podobała, to wrócimy jeszcze do tej zabawy i zrobimy kolejny scenariusz. Dajcie znak. Słuchajcie, a ja wam dzisiaj bardzo dziękuję za warsztaty i dziękuję za wspólną zabawę, dosyć nietypową, przyznacie, prawda? Dziękuję też mojemu tajemniczemu panu montażyście, który to wszystko tak pięknie razem połączył i zapraszam was na kolejne warsztaty Ministerstwa Komiksu tutaj na YouTubie. Odwiedzajcie nas także na blogu i na Facebooku. Linki macie w opisie do tego filmu. Dajcie łapkę, subskrybujcie i do zobaczenia. Żegna się z wami pan Robert, czyli Robi z Ministerstwa Komiksu. Oczywiście żegna się z wami także Fafik. Pa, pa, do zobaczenia.